Chciałabym Wam pokazać naszą nową wolierę. Nową starą. W tym samym miejscu, co była stara przez pięć lat. Teraz jest zrobiona nowiutka, elegancka. Z okienkami u góry. Tak, pyzie słychać, że tam śpiewa. Tu kwiatków, kwiatków, kwiatków. Tu okienko, jakaś chyba Mimi u góry jest. Wchodzimy. Cześć kociaki. Nie wychodź, nie wychodź, Karunia. Okej. To proszę. Po kolei. Kuweta z piasku. Drzewo. Siatkę mamy maskującą, żeby dodatkowo troszkę chroniła przed, przed wiatrem. To jest dół. Zobaczcie, jakie cwane drzwi. A teraz góra. Falbanki, falbanki. Koty w kocim raju. I to jest zewnętrzna część. I teraz wchodzimy do środka, do woliery, która została wyremontowana, odnowiona. Proszę, zobaczcie. Drabinki. Wszędzie wykładziny, filce, żeby mogły sobie bezpiecznie wchodzić do góry. Nie? Co kociaki? To pokażemy jeszcze. Tu takie miejscowe. Pokaż, pokaż Rozalka, pokażemy, jak wygląda wasza dziura, wejście. O, to jest wejście. Marcelek, mój kochany. Cześć, cześć. Później dostawimy tutaj kaloryferek. Myślę, że bez problemu ogrzeje całe pomieszczenie. Drzwi podwójne, w drugich drzwiach zewnętrznych też zrobimy dziurkę. I myślę, że będzie, będzie wszystko ok. O, tu nasz Boleczek u góry. Boluś! Kici, kici. Kici, kiciek. Fisiu mały.
No i tak wygląda kraina szczęśliwości dla zniewolonych kotów. I to wszystko zrobił Zdzichu. Ponad miesiąc jego ciężkiej pracy, żeby to zrobić. Wszystko wygląda rewelacyjnie. I u nas recykling rzeczywiście ma znaczenie, bo wiele rzeczy jest wykorzystywanych po raz drugi albo i nawet nieraz po raz trzeci. Zanim zostanie wyrzucone, to jest dokładnie myślane, sprawdzane i kombinowane, gdzie to jeszcze może się przydać. Także widzicie, jest, jest całkiem fajnie. Jeszcze dobrze by było, jakby kilka kociaków znalazło domy. Też jakieś fajne. No i to tyle chciałam się pochwalić.